W dniach od 8 do 26 września nasza szkoła gościła cztery wolontariuszki z Niemiec, Francji, Hiszpanii oraz Ekwadoru. Wraz z naszą młodzieżą realizowały one projekt w ramach Europejskiego Korpusu Solidarności nazwanego Wolontariatem Europejskim w V Liceum Ogólnokształcącym im. Adama Mickiewicza w Częstochowie. Wolontariuszki uczestniczyły w lekcjach języków obcych, opowiadały o kulturze swoich krajów i prowadziły prelekcje o ekologii. Odwiedziły także lokalne ośrodki pomocy, gdzie prezentowały kulturę swoich krajów, a podopiecznych zabawiały tańcem i śpiewem. Zorganizowano również Green Event, który był podzielony na dwie części. Pierwsza z nich obejmowała akademię, na której wolontariuszki przybliżyły nam sytuację ekologiczną swoich państw, poprzedzając jednocześnie występ naszej grupy taneczno-artystycznej Mikart Group. Druga część miała miejsce na promenadzie Czesława Niemena pod hasłem Pożegnanie lata. Odbył się bieg młodzieży, marsz Nordic Walking dla seniorów i osób z niepełnosprawnościami oraz rozdanie nagród za udział w quizie, a na koniec wspólny grill.
Wolontariuszki, które przyjechały do nas z Ekwadoru, z Hiszpanii, z Francji i z Niemiec, chociaż tak naprawdę Kunika pochodzi z Indii. Brały one udział w naszych zajęciach językowych i nie tylko, gdzie mogły zaprezentować zarówno prezentacje na temat swoich krajów, jak również prezentacje na temat ekologii i tego, jak dany kraj podchodzi do spraw ekologii oraz również prezentacje na temat filmoznawstwa. Mogły się podzielić tymi informacjami z naszymi uczniami i robiły to tak naprawdę w kilku językach, czyli zarówno w języku angielskim, jak i w języku hiszpańskim, czy też francuskim, czy też niemieckim. Uważam, że jest to fantastyczna sprawa dla naszych uczniów, ponieważ mogli faktycznie używać tego języka, posłuchać, jak nativi mówią w danym języku, mogli również sami zadawać pytania w danym języku, uczyć się nowych słówek, więc na pewno bardzo dużo skorzystali na tym. No i też dowiedzieli się, prawda, bardzo dużo faktów na temat czy też Ekwadoru, czy też Francji, czy też miejscowości z Hiszpanii, prawda. Uważam również, że wyjścia, w których towarzyszyły naszym wolontariuszkom, również wolontariusze z Polski, czyli z naszej szkoły. Nasi absolwenci, bodajże 4 dziewczyny były jako absolwentki, jak również uczennice naszej szkoły, więc cała grupa wolontariuszy to było ponad 10 osób tak naprawdę, więc nasze wolontariuszki z zagranicy mogły współpracować z tymi osobami, które były od nas ze szkoły, naszymi absolwentami i wspólnie zarówno tłumaczyć i pomagać, wspomagać się językowo, jak również uczyć się od siebie. Wiem również, że spotykali się towarzysko na różnego rodzaju spacerach, wyjściach, więc to jest dodatkowy plus całej tej wymiany i całego tego wolontariatu.
Zorganizowano też szkolny kiermasz, z którego dochód przeznaczono na lokalne schronisko. Następnie wolontariusze odwiedzili zwierzaki z zakupioną karmą. Zwierzęta ze schroniska dla bezdomnych zwierząt w Częstochowie okazały się wzbudzić największe emocje wśród naszych wolontariuszy.
Na zakończenie projektu odbyła się uroczysta kolacja. Wolontariuszki otrzymały podziękowania i certyfikaty, a my pożegnaliśmy je z wdzięcznością i nadzieją na kolejne wspólne inicjatywy.